Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Ze mną dzisiaj jest MH Games.
Ha, cześć, cześć, witajcie.
No i moi drodzy, dzisiaj znowu będziemy się klepać z nubkami, tylko że nie będziemy grali easy, bo easy to sam zabiłem buff nooba.
O, już się boję. To bij.
Poza odcinkiem, bo ćwiczyłem sobie.
To dobra, to po tym?
Story mode, gramy. Story mode.
Aha.
Okej. Dobra, wszystko bierzemy Assassina, bo mamy taką strategię, że najpierw bierzemy Assassina i później jak przyjdzie ten boss, to wtedy bierzemy tego.
Cześć.
Bierzemy tego, raczej bierzemy łucznika i wtedy go nawalamy. No i moi drodzy,
O kurde, sorry.
walimy nuby na ryj. No moi drodzy, jesteśmy po cięciu, były problemy techniczne. No i tak, gdzie jest ten...
Ale czego ich nie ma? To ma być dobra.
No dobra, dobra jest, spoko.
Ja będę ich od tyłu atakować. Ja zabiłem, haha.
Tu żeśmy zabili, raczej ją zabili. Ja tutaj przytrzymałem buff nooba i go cały czas napieprzałem mieczem. Bo jego można strasznie napieprzyć mieczem.
I nie ma ich. U mnie nie ma. Ło! Ale się zestrał od razu na mnie.
Dobra. Ej, bo na story mode chyba jest ten...
O kurde, o kurde.
O dobra, to jestem mocniejszy. On ma więcej życia chyba.
No chyba, no na pewno.
I chyba ma mocniejszy miecz.
O! O, co to jest?
Dobra, ten jest najgorszy, ten jest najgorszy. Gdzie są te pomagiery, które miały przychodzić? Te sikierą, co mają.
Ja biorę tego... Ej, jest jeden, jest jeden ten bangier. Fuck, zginę. No, zginąłem. Zginąłeś już?
Nie.
Tak.
Are you stupid? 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 Dobra. Jest, nie ma nubów. Raczej oj, gigantów.
O, ten nam pomaga jeden.
Trzeba uważać z tymi pająki, bo potrafią cię zatłuc.
O Jezu, to są te...
O nie, zabijać naszego... Zaatakować naszego pomagiera.
Chciałem.
Niestety. O dobra.
No to tylko beka.
Oni są najgorsi. Oni są najgorsi, jak podejdą ci.
Tak, zginąłem.
I jak przyjdzie boss, to one będą tak stać i będą blokować, będzie się na nich rzucał. I po prostu tak, jak przyjdzie boss, to ty bronisz fortu, ja go napiernicą ze strzał.
O kurde, jest tu jakiś.
Dobra, bij. No gdzie ten pieprzony boss? Były giganty, więc teraz powinien przyjść. O nie, zaatakować naszego.
Serio, ja go zaatakowałem? Jeszcze Nie widziałem.
Dobra, pomag...
Zostaw mnie naszych!
O, dobra. O, jest! Jest! Jest boss! Jest boss!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ja chyba mam za głośną grę.
Co się ruszyło?
Tak, mam za głośną grę. Sorry, żeście mogli nas nie słyszeć, ale po prostu miałem za głośną grę. To ja się tak zorientowałem. No nie, na naszego pomagiera. Dobra. Dobra, zabij. Zabij mnie, bo ja muszę zmienić sobie na czera.
Co mnie gdzie? Aha.
Dobra, zaraz przyjdzie.
Będę mieć mało HP.
Teraz! Teraz!
Gdzie on się spawnuje? Gdzie on się spawnuje? Aha, gdzie?
Na górze.
To on?
Jego napiernicą strzał.
Ale jakie strzały? Ja nie mam żadnych strzały.
Bo ja jestem ten, bo jestem, zmienię sobie na łucznika.
A jak się zmienić?
Po prostu trzeba zabić się. To trzeba chyba zginąć. Ale ty zostań asasinem.
Kurde!
Bo ty masz bronić fortu, żeby nas tego, żeby nas nie dojechali w taki sposób.
Swojego chcę. Dobra. Ała!
A ja po prostu go nawalam. Najlepsze jest to, że po prostu on rzuca te kule, ja je po prostu odbijam. A prawie było już blisko. Już bym prawie dostał tę kulę.
<gasps> HP! HP! Okej.
Tak, jestem. Nie.
Ło, prawie przez pająka zginąłem.
Ej, ja chyba odbijam, kiedy miał już...
O fuck, o fuck! Ileś tu jest, ileś tu jest.
Ej, chyba kulę odbijam, kiedy miał wybuchnąć.
Fuck, z kuszy. Pół HP! No i było pół HP. Już nie mam, już mam całe.
Dobra, leć, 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 leć. Zabij go, bo ja muszę... Bo ja go nawalam.
Pyk, pyk, pyk.
Patrz, jak już go ujechałem w życie mu. Mocno. Chyba go da się zabić, jako tego gościu.
Tak, bo mnie klepią. Idioci mnie klepią, czekaj.
Jako assassin, tylko trzeba jego kulę odbijać.
Czekaj, bo mnie idioci jakieś klepią. No i zabił mnie jeden idiota.
Dobra, jeszcze nie widzi nas.
Gdzie on jest?
Dobra. Dobra, ja już mu ujechałem.
Jezu, jak oni mnie klepią mocno, te pająk!
Ej, on nie może mnie trafić tymi swoimi kulami. To nawet w sumie niedobrze.
Fuck, czekaj, nie lubię go. O nie. Co mnie tak bije? Dlaczego dostałem kulą w łeb?
Dawaj, bij, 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 bij. Bij go.
Już staram się jak najbardziej jak mogę, słuchaj. O jest, swojego zaatakowałem. Ten miecz chyba się nie kończy, słuchaj. Ło! Mam bardzo mało HP. No, dobrze, dobrze ci idzie. Aha, zaatakował.
Teraz zginie. Jest.
No, piona, mordo, dzięki nam, co nie?
No, piona. Jest. Właśnie, to jest właśnie jak zabić tego gościa. Gramy Insane'a. Ej, tabliczka zniknęła.
No beka w chuj.
Dobra, gramy Insane'a, moi drodzy.
Ja zniszczyłem go, ale dobra.
Gramy Insane'a, gramy Insane'a. Assassin. Taka sama taktyka. Tylko tego jeszcze bossa nie widziałem nigdy, bo tu ciężko w ogóle. Tego.
Oni się chyba tu spawnują.
Tak, one się chyba tutaj spawnują i ten. I w ogóle tego bossa jeszcze nie widziałem, bo jeszcze mi udało się przejść, bo to są tylko same te.
O kurde! Ha, ja go zabiłem. A nie, dobra, to jest.
Jak ukończymy Insane'a, to po prostu kończymy z tą mapą. Wiesz, to jest cel właśnie. Dzięki MH Games to zrobimy.
<laughs>
Ale udało nam się pokonać story mode. Chociaż w sumie jakbym grał dłużej w tą mapę, to bym w końcu go pokonał, bo właśnie ty odgrywałeś dosyć ważną rolę, wie dlaczego w tej walce?
O, ten mi pomógł.
Bo po prostu ty broniłeś fortu, a ja go napieprzałem tylko.
To dobra.
I tego właśnie i to sam wykminiłem, tą taktykę.
Uderzyłem go! Świetnie. Co? O kurde, ile on atakuje? Pomóż mi, pomóż mi. A! A! Co mnie
Ja pomagam, tylko tak ociągając ich. Po prostu.
Uderzyłem swojego, no świetnie, ha.
Dobra. Brawo.
To są nowi hakerzy inaczej, bo to są nowi hakerzy, albo prosi.
Ale cicho teraz ta muzyka jest. Podgłośnię trochę grę, bo była cicho.
Kurde!
Nie ciekawe, jak będzie wyglądać w tej moc. Boss.
Nie, tak się stoi! O kurde. Ja na bossa idę, znaczy na tego ziomaka. Ej, patrz, jak go klepie fajnie!
Nie wiem, jak to. Ej, o kur... Ej, ej, on ma strasznie cholerny zasięg. Ej, bo...
Ej, patrz, jak go klepie!
Bi, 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 bo on się na mnie uciął.
Kurde, kurde, ci mnie atakują! Kurde, ci mnie zaatakowali.
To są nuby hakerzy. Jesteś trzeci na kanał Noob vs Pro.
O! Ja go zabiłem.
Noob vs Pro vs Hacker. To po prostu mogę to nagrać. Tylko trochę to będę popracował, trochę montażu będzie.
Dedam, dedam mocno. Mocno dedam, mocno dedam.
I ja mam pół serduszka.
Ja mam 2,5.
A ja się trzymam.
Ja się trzymam. A, już nie.
Dobra, ja muszę się...
Zginąłeś.
Zginąłem specjalnie. Wie dlaczego? Oni nie mogą tutaj podejść.
Ło, czemu ja tu jestem?
Bo jak oni podejdą tutaj, to zaczną atakować tego.
O, co?
Fort.
Ile oni atakują?
Ja czekam, aż zostanie dodany tym tutaj tryb najtrudniejszy, ten. To jest coming soon. To mnie wtedy ciekawi, jakie tu będą wtedy bossy.
Lepiej ze skoku na nich, nie?
No, najlepiej, wtedy się criticala zadaje. Mocne uderzenie. Nie, no ja muszę sobie...
No jak on mnie uderzył?
Nie na pierwszy musiałem sobie miecz na pierwszy slot dać.
O, już mnie uderzył, no serio. No co? Dlaczego on mnie uderzył tak daleka?
Ej, boss zaraz będzie.
Zginąłeś? Padłeś?
Zaraz boss będzie.
Dobra, ale to ja będę... No czemu on mnie atakuje, no? No <laughs> wszedł mi uderzenie.
Dobra.
Muszę zginąć.
O Jezu! Ale zawiodłem się na tym bossie. Myślałem, że będzie bardziej jeszcze hardkorowy. Myślałem, że lepiej będzie.
A gdzie on jest?
Ten największy, ten większy. Ale muzyka!
Kurde, bo ja się bossem... Aha, ty zginąłeś, tak? A co ty? A to jest ten boss?
Tak, to jest ten największy.
No ja bym się nie spodziewał.
No nie, no swojego zaatakowałem.
Ja atakuję mniejszych.
Ale fajna muzyka.
Kurde, trzeba tych... Jezu. Atakuj bossa, ja...
Dobra, mamy taktykę dobrą na tym tego. Ja atakuję ciągle bossa, a ty tylko ty mały, tych hakerów małych. Mniejszych. Bo on jest prosty. On się prosty. On jest
<coughs> Sam giniesz.
Dobra, zginąłem przez tego gościa.
O kurde, miałem laga. Patrz na mnie.
Nie bądź patanem! Bij go!
Co robię? O kurde, czego ja się nie...
Assassin ma największe obrażenie w tych wszystkich.
O kurde, nie wiedziałem. No nie mogę wejść, co jest? Aha.
Dobra. Bi, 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 bi.
No swojego zaatakowałem, no serio.
Jak one atakują te mniejsze, to jest trudne. Faktycznie to jest trudne, ale pod tym względem, że po prostu te małe atakują ciągle.
Kurde, zginąłem.
No nie gin tak często.
Ja często nie ginę.
Ktoś tu musi atakować tego bossa.
No to jak tak mówisz? O, zabiłeś. A nie, nie zabiłeś, no bo nie był tam. Dobra, to jak tak to?
Jakbyśmy zabili, to by się skończyła muzyka.
Dobra, to role się zamieniają. Teraz ty bronisz, dobra? Ty bronisz, ty bronisz.
Dobra, muszę zginąć.
Ty bronisz, bo ja się lepiej biję.
A czemu muzyki nie ma?
Ups.
Aha, wywaliło cię.
No szkurna przeglądarka się włączyła. Ja walę. No i... No nie powiem jaka przeglądarka. Ale musi się zawsze podczas nagrania włączyć.
Kurde! Są tutaj! Atakuj tych! Nie, nie, nie atakuj tych! Przegramy, przegramy.
Przegrana...
Bronimy! Uratowałem!
Albo nie.
Jeszcze żyjemy!
Ej! Kliknąłem, a...
Biję bossa! Biję bossa!
Zaatakowałem naszego.
Brawo. Koniec?
No tak blisko! Było.
Mówię, żeby zostały...
Przez tą waloną przeglądarkę. Dobra, jeszcze raz.
Już mi się nie chce, no ale dobra, no niech ci będzie, no. Auć.
Guest. Ja chyba wiem, kto to jest Guest. Kiedyś grałem w Robloxa, muszę się szczerze przyznać. Ale chyba był jakiś Guest. Jakiś tam był taki Guest.
Ja pamiętam też, że kiedyś grałem Jailbreaka i miałem już Ferrari. Sobie dopiero kupiłem. Pamiętasz, Tacy?
Ja sobie też kupiłem Ferrari. Tylko Ferrari strasznie zbugowane było.
Ty miałeś szybciej, bo ty zacząłeś ile? Pół roku temu, przede mną, co nie?
Tak. W ogóle te Ferrari miałem takie tego, tylko to Ferrari było minus największy, ona była strasznie zbugowana, bo strasznie lubiła. Szybciej z tą lodziarnią! No szybciej!
Bo ja lecę na bossa.
Szybciej.
Dobra?
Dobra. No teraz się odwracają rolę, bo ten...
Ej, ja lecę na boss.
Bo wcześniej ja go napieprzałem.
Ej, ja boss, ty i ty te maluchy.
Dobra, trzymaj go tak, jak najdalej z tych.
Uderzyłem swojego. Ty małe masz atakować.
Aha!
Małe gnojki masz atakować, pamiętaj.
Nie mogę kliknąć przycisku, dobra. No gnojki! Teraz będzie tak nazywał.
Lecę z nim, lecę z nim. Oj, ale to... W nogi pamiętaj, w nogi się go klepie, w nogi. Nogi.
Ja tak mu zrobiłem, żeby tego, bo nie miałem kogo atakować wtedy. Ja oczywiście go atakuję dlatego, żeby po prostu się nie zbliżył do mnie.
Pamiętaj, w nogi go atakuj. Bo wtedy on nie może cię uderzyć. Ale mi go... Ej, patrz, jak go klepie, on nawet mnie nie ubije. Ty dlaczego jestem na shifcie? Znaczy, no nie na shifcie, tylko na tym. No ale
No won, won! Nie zbliżaj się, nie zbliżaj.
kurde, Ty masz maluchy, ty gnoj.
Ja biję go dlatego, żeby się po prostu nie zbliżał do mnie. Bo ja nie wiem, jak on jest mocny.
Ale ty atakuj te mniejsze gnojki.
Właśnie ja chcę atakować te gnojki, tylko że po prostu muszę go odsunąć. Dobra, poszedł sobie. No, shift!
Mi to się włączył, ale ja się żyję.
No ja walę shift.
Ale go klepię. Jak już żyjemy, co nie? Ja chcę go zabić, odwal się!
Ja tylko go biłem, teraz ty.
O, zabiłem go.
Ja tylko chciałem go obić. Dobra, gincie śmiecie.
No nie, pod koniec przegrałem. Zginąłem. Wygrałem! Zabiłem bossa.
I teraz, moi drodzy!
No i tak, to się klepie, no, jak pros!
No, i mamy respekta więcej. No i moi drodzy, tak kończymy.
Będziemy kończyć ten odcinek, co nie?
Tak, będziemy kończyć ten odcinek.
Moje zakończenie czy twoje?
Moje, bo zawsze jak ty jesteś na moim odcinku, znaczy na odcinku, to zazwyczaj używam twojego.
No.
Ale moi drodzy, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę.
Cypek mi nie dał bardziej bloków?
Chyba nie będę zabezpieczył. Ciekawi, co mnie jest właśnie w tych command blokach, ale moi drodzy, mam nadzieję odcinek, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nara i cześć!